Siemaneczko widzowie, tutaj Olfix Podłoga X D dwa. Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i w dzisiejszym widzowie odcinku w Minecraft. Dzisiaj będziemy rozbudowywać widzowie nasz domek. Myślę, że zabieramy do roboty, zostawcie łapeczki do góry, jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecrafta. Chciałem dzisiaj trzy jeden. Chciałem widzowie trzy jednego dnia, to jest bardzo dużo. Znowu no, niestety nie ma wiewióra, akurat na tym odcinku mógłby być. Niestety w poprzednim odcinku był i to najgo-, w najgorszym momencie się pojawił. Jakby się pojawił, to by nie było źle. Szczerze tutaj nic takiego nie będę robił już z bazą. Bazę może coś z nią zrobimy. Wow, ile creeperów. Więc nie mam tego. Wszystko może zostawię, bo mieliśmy się skina budować, by mieć miejsce. I mieliśmy iść po rzeczy, ale że no niestety on ostatecznie okazało się, że dzisiaj niestety nie może. Wczoraj nie wiedziałem nawet, że może po prostu się wbił do mnie, jak do siebie i tyle. No. Dobra, my lecimy teraz po, do lasu. Pościnać trochę drzewek. A więc ja widzowie ścinam, w tym czasie, kiedy ja ścinam, możecie zobaczyć łap, możecie zobaczyć, możecie zostawić łapeczkę do góry i zasubskrybować ten kanał tam na dole, żeby żaden odcinek was już nie omijał, żebyście byli zawsze pierwszymi widzami oraz żebyście byli na bieżąco. My się widzimy, jak zbierzemy troszkę drewna. Dobra widzowie, ja właśnie wychodzę. Widzowie, widzowie, ja właśnie wychodzę z lasu, mamy stak pieni, ale nie wyklikamy wszystko, bo to będzie mniej więcej wyglądało jak tam, tylko że będzie pomniejszone. O Jezus, zrobimy jakby taką widzowie wieżyczkę, więc my wracamy i widzimy się już przy domie. Zapomniałem powiedzieć, że widzowie też dzisiaj dokończymy kopalnię. Już lecę. Dobra. Lecimy, a więc teraz tak. Sobie jak na razie wezmę budowę, żeby się podbudować. Więc wchodzimy, gdzie ja tu mam o kamień. Weźmy o to, o ten łupkowy bruk. My się podbudujemy na górę i robimy to na tej samej zasadzie, tylko że um, będzie, no jak mówiłem, e, no pomniejszony troszkę, dobra, jesteśmy. I teraz robimy to o tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Będzie gdzieś takie. Jeszcze mi starczy, nie? Najwyżej będę musiał iść. To za chwilę będziemy widzowie oskurować. Będzie trzeba. Nie, zrobiłem, no o jeden za mało, dobra. Będziemy łączyć, to poprawimy nasze błędy. Dobra, mamy to.
Mamy to. Idziemy. Się tutaj dobudujemy. Zobaczymy, czy dobrze. No, idealnie to zrobiłem. Dobra, i za chwilę będziemy to wszystko oskurowywać. Okej. Dobrze lecimy, dobrze lecimy, dobrze lecimy. Zobaczymy, czy tutaj było dobrze. No, tak jak myślałem o jednym. Tylko nie, nie starczy nam tego, teraz będziemy musieli łazić. Kurczę. O nie, to też było za małe, a tam jest było idealnie, dobra. To my widzowie lecimy i widzimy się. Jak zbiorę wodę! Lecimy. Widzowie, no i chodzimy. Zbudujemy się. Dobra. Okej. Chwilę będziemy to oskurowywać, tylko dokończymy naszą budowę. Okej, mamy to. Teraz czas to oskurować, więc zaczynamy tutaj. No tutaj potem już nie będziemy wchodzić. I zrobimy to potem. O, przy okazji to zniszczę. Łoj! Dobra, ale potem będę miał też do niszczenia troszkę. A tym <laughs> wybiłem zamiast oskurowywać. Okej. Tego się pozbyliśmy. I możemy tutaj jeszcze oskurować. Dobra, mamy to. Mamy to. Nie, no, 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 no. Ej, oni mogą... Jezus, ej, bambik. Dobra, widzowie, teraz czas to oskurować. Skurujemy. No nie gadaj. Dobra, skurujemy, widzowie, skurujemy. O. Teraz. Skur... Oskurowane. Dobra, skoń... skończyliśmy, widzowie. O Jezus. Oskurowywać. Teraz to wszystko niszczymy. Okej, mamy to oskurowane. A więc teraz tak, przerobimy to sobie na deski. I teraz no budujemy. Dobra. Nie będzie to jakoś tak. Znaczy, ja bym chciał, żeby to było. Nie wiem, czy tam jest co jeden, czy co dwa, zaczekajcie. Co dwa, dobra.
To ciało. Dobra, widzowie, udało nam się. Czyli wiemy, że tutaj jest co dwa, a ja szkłaniam. Dobra, zrobimy to i idziemy, widzowie, po, po szkło! O no. Nie, no, no! A. Dobra, buduję, czy kopiemy. Jezus, co ja robię? Ile mam piasku? Dobra, jeszcze więcej. Całą tą górkę bym skopał, bo ona też by się nam potem przydała. Taki płaski ten też by się przydał, tylko ja tą górkę, widzowie, idę skopać. Kopujemy, kopujemy, kopujemy. Kopujemy, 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 widzowie. Ja będę robił cięcia teraz, bo cały czas robię cięcia. Widzowie. Okej, okej. Tutaj postawimy. Okej. Siup, siup. Siup, siup. Siup, siup, siup. Siup, siup, siup. Siup, siup. Siup, siup. O. Siup. Tu też trzeba, widzowie, zabudować trochę naszych rzeczy. Okej. Okej. Mamy. Dobra, to skopujemy. Dobra. Czy to chyba będzie ponad tak? No, znaczy na pewno będzie ponad tak. A nie, jest równo tak. A nie, jest trosz. Dobra. Te dwa możemy dać o tutaj, o. I teraz idziemy to, widzowie, przepalić. Mogę iść jeszcze spać? O, mogę spać. No idziemy spać. Dobra. Dobra, widzowie. Robimy teraz wiaderka, bo zapomniałem, że ja miałem za... O matko, co ja robię. O, mamy, widzowie. Będą trzy wiaderka. A to się może przydać potem. Chyba że, widzowie, mamy tam na dole. Mamy tam na dole, to... E, jeszcze dwa no to będą trzy wiaderka. Wow, to ile mamy? Mamy. Dobra, zostawimy to. Potrzebujemy, widzowie, teraz diamenciki.
Bo z diamencików musimy sobie zrobić jedną bardzo istotną. O. Ej, mogę sobie to zrobić. Nie, nie mam wiedzieć. Bardzo istotną rzecz. Gdzie to jest? Dobra, skraftuję po prostu, widzowie. Musimy zrobić bloki. Czekajcie, po co mi diamentowe bloki? Bo i tak odpowiedzi nie uzyskacie. Jeszcze nogawencje. No nie mamy diamentów. Bloki diamentów idą do bazy, do której właśnie w tym momencie sobie skoczymy. A nogawencje... Tak o, zapasowe wziąłem. Tutaj sobie zenchantujemy, widzowie. Dobra, wchodzimy do bazy. Dobra, jesteśmy, widzowie, w bazie. Ok, i teraz zrobimy um, o, w ten sposób. O! Czekajcie, widzowie, za chwilę przyjdę. No, widzowie, biegniemy do bazy. O Jezus, jak mnie to lag. O Jezusie. Bo tu będziemy mieli, widzowie, wszystkie rodzaje. Oj. Widzowie mieli wszystkie rodzaje. Biały tulipan, różowy tulipan, pomarańczowy tulipan. I tu mamy, widzowie, wszystkie rodzaje tulipanów. A tutaj mamy też jeden tulipan inny. Więc widzowie, mamy tutaj mnóstwo tulipanów. A my idziemy zobaczyć, czy nam się szkło przypaliło. Okej, widzowie, coś tam się przypaliło. Weźmy. Weźmy to, widzowie. Teraz tak. To. Dobra, zrobimy teraz, widzowie, o tak. Się budujemy. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, lecimy. Oj. A mnie laguje, widzicie to? Mamy idealnie? Mamy idealnie, ale mamy jeszcze coś. No, mamy jeszcze. E, mamy jeszcze sak. Starczy. Szkła nam na pewno nie starczy. Jeszcze, jeszcze będę jakieś błędy robił, no to nam szkła na pewno. Nie, nie starczy nam na pewno szkła. Mhm. Możemy jeszcze zrobić o tyle. To tutaj doróbmy e, tutaj, o. Za chwilę idziemy, bo na pewno już mam wystarczającą, widzowie, ilość szkła. Oj.
Okej, teraz powinienem doskoczyć. O tu. Mamy to. Już trzy dajemy tutaj. Woda, wskoczymy. Ej, bo ja mam taki moment, że mi się nie uda i się zabije. Jak, jak tu idzie? Bo tutaj troszeczkę widzowie oddałem. Dobra, tyle starczy już, nie. Dobra. Ile ja jeszcze będę się na tą górę wchodzić? Nie wiem, czy mi w ogóle teraz starczy. No, nie starczy. Chociaż? Kurde, co ja robię? Ale ja potem będę miał widzowie sprzątania tego. O matuchno. Skocz no! Dobrze. Dobrze, mamy to. Siup. Siup, siup, siup. Siup. Siup, siup. Siup, siup. Siup, siup. I tu też powinny być chyba dwa. Siup, siup. Siup, siup. Siup, siup. Hu. Mamy to. Siup, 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 siup. Siup, siup. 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 Mamy to, widzowie. Łoj! Tak, tutaj już dwa i tam dwa, no to... Ej, nie, mamy to za dużo. Dobra, kurde. Wiecie co? Żebym tak nie cały czas nie musiał, no to... O, w tym, w tym miejscu. Tam rozwalimy. Weźmy siekiera. Okej. Okay. No to zróbmy to tu. To już powinno... O! Tu. A, a. Dobra. Z wodę! Mamy to. Wydajmy tu wodę. Okej. Ale mi dom zalało, widzowie. Zamknij. No to zamknęliśmy. Ale teraz, widzowie, zróbmy patyki i zróbmy tam drabinki. O, strasznie mi dzisiaj, widzowie, tak laguje. Okej. To na pewno starczy, zrobię na pewno za dużo. Z drabinki szukamy. Ale wiecie co zrobię? Po prostu nie chcę mi się szukać. O Jezus.
No. Okej, no i mamy, więcej nie trzeba. Okej, mam piętnaście. Dobra, spadamy. No i nie ma wody w naszym domu. Ale to za chwilę będą u nas drabinki. Okej. No i stawiamy. No i mamy wjazd na drugie piętro, widzowie. Okej. To się jeszcze przy... Albo wiecie co zróbmy? Zróbmy. To będziemy wchodzić. O! Dobrze, to za chwilę usuniemy. Za chwilę, no. No co jest? Ale mi laguje. Hm. Ha, dobrze, mamy. No co jest, jak mi laguje? Teraz dobrze, mamy to. Nie spadnij. Zbieramy. Udało się, widzowie. Cel wyko... Jezus, wydawało mi się, że przestałem nagrywać. Widzowie, mamy cel wykonany. I widzowie, w tym oto sposobem kończymy pierwszą ścianę. Wow, dobrze wygląda. Więc zrobimy tu, tu, tu i tu. Dobrze. Ile będzie? My to już, widzowie, by trzeba było przerobić to. Pół i cztery staki w mojej łapce, widzowie, lądują. Ho! Żyjemy. Siup, siup. Dobrze, widzowie, schodzimy po... Um, każdy wie, o co chodzi. Po szkło. Jedno szkło? A bo ja zabrałem, no tak. Dobra, no to niech to się przepala. W tym czasie, widzowie, tnijmy to i idźmy spać.
Pek Tiger napisz. Pek Tiger, Pek Tiger. Dobra. Jesteśmy już, widzowie. Zjedzmy sobie. Dobra, widzowie. Kończę niszczyć. O matko, walnąłem w coś. Nie, nawet było. Kończyłem. Zniszczyłem to wszystko. Ej, ładnie to wygląda. Dobra. Jak tam tutaj? To mi ja, dobra, dziewiętnaście, w stanie się przypalę, to poczekamy. Mamy. Widzowie. Mamy dwadzieścia. Ty się jeszcze nam jeszcze przydasz. Czekamy moje drzwi i lecimy na górę. Okej, i teraz zróbmy to. O Jezus Maria, wodę wylałem. Dobra, już. Po sprawie. Lecimy. Ale mnie laguje, co jest? Wow. Dobra, mamy to. No nie. Dobra, lecimy. Tam. Zrobimy o ten klocuś. Zjemy. I niszczymy to. Oj, zobaczcie to. I niszczymy odtąd do tamtąd. Nie, prawie żem szkło zniszczył. Jeszcze tylko drabinki. O. A widzowie, drugie piętro zdanie do jeszcze tam. Zapomniałem o dachu. Tylko jeszcze, widzowie, nie jest koniec.
O, mamy to. No nie! Dobra, wbijamy tu. No nie, no nie, no daj wejść. To zamykamy. Piu, pu, pu, udało się. Dobra. Nie, no, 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 no. Mamy to! Widzowie, udało nam się. Tak, nie, nie no. Dobra, spadłem, ale już wlatuję. Dobra. Dobra. Mamy to, widzowie! Dobra, widzowie, woda zeszła, udało nam się. I teraz możemy budować daszysko. dwudziesty pierwszy właśnie, widzowie, wbiła. Dobra. Lecimy. Pięknie. Dobra. Teraz tak. Tu. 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 Nie wiem, czy na górze nie zbudować mojej buźki, tak szczerze. Tylko że ja nie mam materiału do tego, trudno. Kiedy indziej, jak będziemy mieli, widzowie, już beton. Jak będziemy budować swojego skina, to sobie wybiorę więcej betonu specjalnie, żeby... No wiecie. Mamy to! Widzowie, dobra, zobaczmy, jak to wygląda. No, mamy to! Wow! Ej, ładny jest ten dom, mi się bardzo podoba, widzowie. Dobrze. No i teraz czas um, zrobić drugie piętro, ale udekorowanie drugiego piętra zobaczycie już w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Jeżeli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapeczki do góry, subujcie ten kanał tam na dole i widzimy się już jutro. Znaczy, będzie w następnym odcinku, ale może już go nagram i wstawię jutro. Elo!